Witamy ponownie w Yanmar Centrum. Dziś mam przyjemność pokazać nasze największe koparki gąsienicowe z produkcji japońskiej. Model topowy S V sto. Teoretycznie waga między dziesięć a jedenaście ton. Kątem ciekawostki mamy też model większy S V sto dwadzieścia z produkcji niemieckiej. sto dwadzieścia ma masę trzynaście i pół tony, jednak setka jest od niej o wiele mocniejsza, szybsza i sprawniejsza. To dużo świadczy o tej maszynie. Klienci, którzy pracowali tą maszyną, twierdzą, że koparki konkurencji w rozmiarze do czternastu do piętnastu ton są do niej w ogóle nieporównywalne. Kolejna ciekawostka, Vio osiemdziesiąt. W ofercie mamy też wersję osiemdziesiąt dwa, ale dzisiaj skupmy się na tej maszynie. Tutaj mamy ramię trzy razy łamane. To przedział osiem dziewięć ton. Duża głębokość kopania, dobre zasięgi robocze, bardzo fajny udźwig. Kątem ciekawostki, ta maszyna po założeniu czterystokilowej przeciwwagi dodatkowej poda paletę kostki maksymalnie w przód na widłach. Tak, maksymalnie do przodu. Na, co, na pełen zasięg w przód możemy podać paletę kostki. To dużo mówi o maszynie. Vio osiemdziesiąt i S V sto to konstrukcje ramienia offsetowe, koń obrotowy. Konstrukcja taka pozwala nam maksymalnie zbliżyć pozycję osprzętu do lemiesza. Pozwala także bardzo efektywnie pracować obok maszyny przy obróbce rowów, będąc zaparkowanym tuż przy rowie, szczególnie gdy założymy głowicę rototilt. S V sto ma dokładnie taką samą konstrukcję. Pomiędzy nimi nie bez przyczyny postawiliśmy maszynę Sigma. B siedem Sigma to koparka offsetowa, miejska, zeroobrotowa do pracy w szalunkach. Ale tutaj po prostu chcemy pokazać różnorodność, trzy takie modele. Wielokrotnie Sigmę już Wam prezentowaliśmy. S V sto w praktyce klasa sama dla siebie. Łyżka ładowarkowa pojemności zero dziewięć dziesiątych metra sześciennego. W związku z parametrami maszyny musiała zostać wzmocniona. Z tego powodu mamy wzmocnienie poprzeczne wewnątrz łyżki, mamy wymienny lemierz.
Można powiedzieć, że wygląda tak samo jak łyżka do koparki ładowarki, czyli do koparki, do ładowarki dziesięciotonowej. To dużo świadczy o parametrach maszyny, jeżeli musieliśmy do niej zastosować tak silną łyżkę. Wiele najpopularniejszych francuskich konstrukcji o podobnej masie ma łyżkę zero cztery, zero sześć, tutaj mamy zero dziewięć. Potężna przeciwwaga, maszyna bardzo kompaktowa, wszystkie elementy konstrukcyjne stalowe, oświetlenie L E D robocze na całej kabinie, złącze do koguta, wszystkie przewody hydrauliczne na ramieniu, zresztą nie tylko. Podobnie mamy z przewodami na lemieszu, pod spodem, wszystko w oplotach stalowych wzmacniających. W S V sto szybko złącze hydrauliczne to w praktyce standard. Podobnie jak pełna hydraulika dla Rototilt, dwie linie po obu stronach, obie w wysokim przepływie, obie z pełną regulacją. Krótko zapięty lemierz bardzo blisko ramienia masz-, podwozia maszyny. Także i ramienia możemy bardzo blisko ściągnąć ramię do lemiesza. Powoduje to, że tam gdzie ciasno, łatwo nam zawracać, lemierz nam nie przeszkadza. Ciekawostką jest podwozie. Asymetria powoduje, że gąsienice są szersze od środka. Dodatkowo na standardowe rolki i, yy, koło napinające możemy bez żadnych zmian zamontować sobie dodatkowo gąsienice stalowe. Tak jest. Zmieniamy same łańcuchy plus klepki. Cóż to oznacza? Oznacza to, szanowni klienci, że możemy założyć szerokie siedemset do osiemset milimetrów gąsienice do melioracji na standardowej maszynie. Do tej maszyny zupełnie bezkarnie założymy sobie przedłużenie ramienia trzy trzy i pół metra i na koniec jego zapniemy łyżeczkę od koparki pięciotonowej z karpową hydrauliczną na przykład, więc to już coś o czymś świadczy. Zdarzało mi się odkupować maszyny S V sto chodzone po sześć tysięcy godzin, które pracowały w górach, w strumieniach, w potokach i do dziś są na pierwszym fabrycznym podwoziu gumowym. To jest swego rodzaju niespodzianka. Wspominałem o Sigmie. Nie otwieram szerzej tej kabiny, ponieważ Sigma, Vio osiemdziesiąt i setka to dokładnie ta sama kabina wewnątrz, więc może przy ostatniej pokażemy maszynę w środku. Silniki są zbliżone, oczywiście setka jest troszeczkę mocniejsza. Konstrukcja podwozi także.
Jeśli zwrócicie uwagę na wprost na osiemdziesiątkę, obraca się w swoim obrysie. Różnica szerokości między osiemdziesiątką a setką to około dziesięć centymetrów, może piętnaście. Seteczka wystaje nam dziesięć piętnaście na zewnątrz w tej samej pozycji co osiemdziesiątka, czyli już nie jest zeroobrotowa, ale to wynika z parametrów roboczych. Mamy dużo większy udźwig. Już osiemdziesiątka podaje paletę kostki na maksymalny zasięg. sto procent na wp-, na wprost, czyli biorę widły, paletę kostki brukowej i wysuwam ramię maksymalnie do przodu. To dużo. Także w osiemdziesiątce mamy oczywiście zamki bezpieczeństwa, także w osiemdziesiątce mamy hydraulikę do szybkozłącza, mamy oświetlenia LEDowe. To są takie nasze standardy. Podobnie będzie z pompą do tankowania paliwa, zewnętrznymi złączami do ładowania akumulatora. Akumulatory mamy schowane w tym miejscu pod chłodnicami. Bardzo łatwy dostęp do nich. Otwieramy ma-, otwieramy maskę silnika. Jedno złącze. Mamy na wierzchu chłodnicę do czyszczenia, mamy na wierzchu akumulatory. Silnik prosty, tutaj mamy common raila. cztery T N V dziewięćdziesiąt osiem. Znacie ten motor? Pamiętacie koparkę ładowarki Komatsu W B dziewięćdziesiąt trzy z lat dwutysięcznych, dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem, takie do dwa tysiące piątego roku. Tam był dokładnie ten silnik. I miał sto koni mechanicznych. Tutaj bodajże Yanmar chwali się mocą w granicach sześćdziesięciu do osiemdziesięciu koni, zależy od wersji wyposażenia, ale te silniki są certyfikowane w maszynach nawet do grubo ponad stu koni. To jest pewna ciekawostka i nie zdziwiłbym się, gdyby pewien z kon-, producentów konkurencyjnych, wkładając do swojej maszyny ten silnik, nagle powiedział, że ma dziewięćdziesiąt lub sto. Silnik to stary przyjaciel, oczywiście produkcja Biwa. Układ hydrauliczny w tych maszynach jest to klasyczna trzypompówka. Koledzy z szarej japońskiej marki powiedzieliby zapewne, że mają ich cztery. Ta jedna największa jest podwójna. Niektórzy liczą ją jako dwa, dwie. Silniki maszyna spełnia wszelkie normy emisji europejskie, jak i amerykańskie. Yanmar nie boi się danych, więc wszystko mamy podane. To charakterystyczne malowanie świadczy nam tylko i wyłącznie o tym, że maszyna przypłynęła w całości z Japonii.
Nie zwróciłem Wam uwagi na setce, tutaj jest tak samo w osiemdziesiątce. Obudowy hydromotorów są w stu procentach schowane w gąsienicach. Co to daje? Daje to to, że o wiele łatwiej poruszać się w ciężkim terenie, o wiele ciężej nabrać tam błota, pouszkadzać jakieś przewody. Przejdźmy do kwestii kabinowych konstrukcyjnych. Kabiny Yanmara to japoński Timken. Team dokładnie. Konstrukcja bardzo prosta. Szyby proste. Tradycyjnie dla Yanmara szyby schowane mamy w rameczkach. Dokładnie, czyli w momencie, kiedy haczymy o drzewa i tym podobne, nie wybijamy szyb. Bardzo prosty dostęp do podzespołów, wszystko jest w środku. Mamy tu schowek, komfortowy fotel operatora, ciemną podsufitkę. Dla klientów, którzy chcieliby popracować maszyną z Rototilt, ciekawostką są takie małe potencjometry. Jeśli interesowały Was mniejsze maszyny Yanmara, tu jest drugi. Dokładnie tutaj, obok potencjometru do gazu sterującego silnikiem. W joystickach mamy rolki do rotatora. W lewym tylko sterowanie obrotem. W prawym mamy możliwość także załączenia stałego przepływu, na przykład pod wiertnicę, na przykład pod frezarkę do pni. Tutaj mamy funkcję dźwigową, sterowanie szybko złącza, podstawowy panel, tryb eko, powrót do obrotów biegu jałowego. Zastanowi Was pewnie ten mały komputer, znacie go od maszyn dwutonowych. Tu się nic nie zmienia, wszystkie Yanmary mają taki sam, natomiast komputer sterujący do tej maszyny kosztuje pięćset euro. Gdyby komuś zamarzyło się spawać, coś modyfikować w maszynie, gdyby coś się popsuło, pięćset euro. Można mieć tutaj ładny, piękny, kolorowy wyświetlacz, ale wtedy ta cena będzie pewnie o jedno zero wyższa. Co jeszcze powinno nas interesować? No, no, mamy radio fabryczne. Myślę, że ten Philips pamięta japońską produkcję. Mamy pełen opis funkcji. Fotel operatora Gramer. Oczywiście sterowany jest i amortyzowany. Sterowany tutaj mamy elektryczne sterowanie do kompresora. Fotel jest pneumatyczny. Ma pełną regulację. Sterowanie łamaniem ramienia jest w tym pedale tutaj. Skrętem podstawy w tamtym. Zwróćcie uwagę na konstrukcję klamek, bezpieczników, yy, wszystkich elementów tutaj sterujących od otwierania szyb i tym podobnych. To naprawdę jest mocna, twarda maszyna. Jako taka została zaprojektowana. Prosty dostęp do wszystkich funkcji. Mam klientów, którzy kochają tą maszynę, mają nawet po dwie. W praktyce żadnych reklamacji pod jakimiś drobiazgami. Jeśli powiedzmy zapcha nam się układ spryskiwacza, ktoś zostawi wycieraczkę, nie wyłączy jakiś tam silniczek, coś takiego, drobiazg mógłby się zdarzyć. Nigdy w takiej maszynie nie mieliśmy nic do uszczelniania, żadnych uszczelnień hydrauliki, sworzni, nie sworzni, tym podobnych rzeczy. To się nie zdarza. Pełna, oryginalna japońska produkcja. Zwróćcie uwagę, jak niewielka jest różnica między osiemdziesiątką a stojącą obok pięćdziesiątką siódemką. To jest prawie sześciotonowa maszyna. Na szerokości podwozia około dwudziestu centymetrów, na wysokości podobnie. Nasza pięćdziesiątka siódemka ma ten sam wymiar co koparka pięciotonowa, czyli osiem dziewięć ton w praktyce w wymiarze pięciu ton. Kompakt. Koparka ma być kompaktowa, ma być zwrotna. No i to, co nas na końcu interesuje, to jest Sigma. Sigma, czyli maszyna offsetowa. Maszyna offsetowa obróci się z urobkiem w łyżce między dwoma ścianami rozstawionymi na dwa i trzy dziesiąte metra. Będzie mogła przesuwać łyżkę równolegle w wykopie z lewa na prawo, bez zmiany pozycji wieży, bez obracania się, na układzie ruchomego ramienia głównego. Stworzona jest głównie do pracy w szalunkach, tam gdzie jest bardzo ciasno. Bazuje dokładnie na Vio osiemdziesiąt, to jest identyczna maszyna. Ciekawa konstrukcja, kilka takich maszyn pracuje w Polsce. Nie jest to rozwiązanie dla każdego. Jeśli ktoś pracuje w kanalizacjach, w wodociągach, w cięższych zadaniach, bardzo fajny pomysł. Oczywiście łyżeczkę ładowarkową możemy założyć na każdą z tych maszyn, tak samo jak i również widły.
Jeśli potrzebujecie wiedzieć coś więcej, służymy informacjami. Następnym razem może pokażemy jakieś testy dynamiczne, choć te pewnie indywidualnie dla tych modeli znajdziecie na różnych naszych e, informacjach e, przy różnych filmach na tym kanale. Dziękuję za uwagę i zapraszam na zakupy do Yanmar Centrum.